Witam wszystkich. Kolejny film z serii Cięcie, Gięcie też zajęcie. Dzisiaj będziemy uczyć się walcować. Będziemy walcować korek wlewu oleju do auta MG. Tu już mam kilka zrobionych. Pokażę Wam jak. Wycinamy blaszkę 0,7 mosiężna. Trasujemy na okrągło, wycinamy. Tu już mam zrobione nie do końca. Pokażę Wam, jak wywalcować. Tu już jest zamontowana jedna blaszka, troszkę wygięta. Rolka, łożysko przyspawane do trzonka, obraca się. Kieł obrotowy tak samo. Wolne obroty i jedziemy. Zaczynamy od środka, jedziemy na zewnątrz. Pomalutku, dociskając. Blaszka się formuje. Można ją podlać. I zamykamy ją do środka jak najgłębiej. A później będziemy robić drugą stronę. Obróci się blaszkę w drugą. Obróci się rolkę. Rolka jest wyszlifowana trochę na okrągło, czyli łożysko jest wyszlifowane. Stare łożysko zużyte. Nie musi być to nówka sztuka. Tak, zobaczymy. A mocujemy tak. Jest dziurka, bolec wchodzi tu. Tu jest nakieł obrotowy do środeczka. Wychodzi to mniej więcej tak. Później robimy drugą stronę, domykamy tą stronę. Do środka wchodzi uszczelka z korka i druga część.
Pokażę Wam przyrząd, którego zrobiłem. Właśnie to wchodzi tu, żeby zawalcować na tym i żeby wszystkie były takie same. To ma delikatny promień i roleczka. Tak to mniej więcej wychodzi. Do środka wchodzi, tylko że tu jest inny wymiar akurat, to z małego mi dali. Uszczelka z korka, chwytak, który też dorobiłem. Tu jest trochę mniejszy wymiar. Są różne te korki. Ten już jest pochromowany, wypolerowany, jest zrobiony na cacy. Tu jest oryginał mniejszy. Tak to oryginalnie wygląda. Składa się z trzech części plus uszczelka. No i tu jest jeden z tych, co ja robię, tylko że to jest aluminiowy. Dziękuję, do zobaczenia.